Myślisz, że wiesz już wszystko o nowym dodatku Przygoda wzywa? Przygotowałem dla Ciebie pięć ciekawostek, które mogły Ci umknąć. Po pierwsze, do gry wracają wymyśleni przyjaciele. Dzieciaki mogą nawiązać wyjątkową więź z zabawką, która ożyje i będzie im towarzyszyć w dalszym życiu, bo w przyszłości może stać się prawdziwym simem. Możesz nie tylko organizować wypady, ale także na nich zarabiać, bo twoja parcela może stać się celem płatnych wycieczek. Organizuj wypady dla innych simów, zbieraj napiwki i zarabiaj simoleony. Im lepsza organizacja, tym większy zysk. W dodatku ukryto kilka nowych umiejętności. Poza łucznictwem nasi simowie mogą zająć się entomologią, czyli kolekcjonowaniem motyli, a także składać origami. Te dwie umiejętności można ze sobą połączyć, dzięki czemu będziemy mogli ożywić magicznego motyla z papieru. Koniec z nudą na placu zabaw, który teraz jest także dla dorosłych. Nowe modułowe elementy pozwalają na zabawę nie tylko dzieciom, ale i dorosłym simom, bo każdemu należy się chwila beztroski. W trybie budowania znajdziecie nową konsolę retro o nazwie Nostalgia. Wygląda ona dość nowocześnie, ale znajdziecie na niej gry znane z naszego Pegasusa. Także myślę, że wasze simowe dzieciaki będą miały mnóstwo zabawy. I co dalej?